Cześć, dziś zapraszam Was na moją taneczną podróż. Mam dla Was przygotowane kilka niespodzianek i ciekawostek. Dzisiaj będę miała okazję gościć Mariusza Kotarskiego, czyli tancerza, który jeździ w trasy koncertowe z Janet Jackson, Christiną Aguilerą i polską Young Leosią. Jestem mega podekscytowana, zrobimy też lekcję hip-hopu, więc zapraszam do oglądania. Chodźcie ze mną. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć, e, witam w L A. <laughs> Jak jest?
Super.
Super, dobra.
Pogoda.
Dzisiaj, dzisiaj będziemy troszkę wbijać się w klimacik L A. E, troszkę pójdziemy w street, e, poszukamy groove'ów, zrobimy delikatnie trochę footworki, małe izolacje, e, zamkniemy w małe combo, troszkę się spocimy, ale nie przesadzimy, nie?
Okej.
Bo wiesz, wiadomo, trzeba w L A troszkę chillować też, nie?
Tak, tak, tak. Dokładnie.
Jak się czujesz?
Zmęczona.
Zmęczona.
Zmęczona. Gorąco, gorąco.
Jest!
Nie.
Udało się zmęczyć. E, bardzo dobrze. E, ciężkie, łatwe? Pomiędzy?
Pomiędzy w sumie, ale fajnie mi się bardzo tańczyło.
To się cieszę.
Coś innego, bo na co dzień jazz, modern ballet, a tutaj hip-hop. Ale fajnie.
Dobrze, znaczy to jest, wiesz, to jest tylko mały zalążek, taki krótki kombosik.
Mhm.
A, natomiast rzeczywiście, tak jak Ci wcześniej wspominałem, to jeżeli będziesz chciała tutaj wrócić i zrobić swoją karierę, a tak naprawdę masz szansę, masz możliwości, a, bo jesteś w tak młodym wieku już tutaj, żeby móc zobaczyć, jak ten świat wygląda, a, że, że życzę Ci tego, ale w tym samym czasie od razu Ci mówię, że dobrze jest trenować się pod każdym kątem, a, w każdej technice, w każdym stylu, bo jak już tutaj wylądujesz, to wymagają od Ciebie wszystkiego. Jeżeli chcesz rzeczywiście pracować dla największych i najlepszych, to nie ma tam rozmowy na temat podziałów, technik, tylko jest takie, okej, jesteś tancerką, super, to w takim razie tańczymy.
Mhm. Tak.
A przy okazji tak w ogóle fajnie, że wpadłaś, bo masz okazję zobaczyć też studio legendarne.
Dokładnie.
A też y, szłaś korytarzem, to pewnie zauważyłaś, ile jest zdjęć artystów i z rozdaniach nagród, tak.
Dosłownie. Pełno gwiazd wszystkich.
Oni tu wszyscy byli, od właśnie Michaela Jacksona w dawnych czasach i tak dalej, i tak dalej, po wszystkich nowych, po Dance Moms w tych czasach, dokładnie.
Po Dance Moms <laughs> wszystkie dziewczyny. Mhm.
I on robi wszystkich, wszystkich w Stanach jakby przez The Voice i tak dalej. A, I to jest pan, z którym pracowałem przez długi okres, a teraz pracuję z tym panem, z Gilem, i on jest y, też Megan Stallion, kojarzysz teraz?
Tak, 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 tak.
No to on robi rozdanie nagród ostatniej trasy koncertową, plus Janet Jackson robi, plus wszystkich innych.
O ja.
E, no ale tutaj to można wymieniać wszystkich po kolei, oczywiście Christina Aguilera, jakby przez Biebera, no wszyscy w sumie to byli, wszyscy. Jesteśmy w The Grove, a, blisko Melrose, jedna z dzielnic w L A. A,
Widzicie flagę U S A? Jesteśmy w L A. O, jak się zrymowało!
uuu.
<laughs>
<laughs> Dokładnie tak. I co? I będziemy mieć teraz rozmowę.
Tak.
Jakie było pierwsze pytanie, przepraszam?
A więc, nad czym teraz pracujesz i w jakich projektach będziemy Cię mogli zobaczyć w najbliższym czasie?
Obecnie y, pracuję dla takiej artystki jak y, pani Janet Jackson.
Bardzo znana, wielu osobom na pewno.
A, bardzo znana, chociaż powiem Ci szczerze, że młoda generacja, czyli Twoja generacja, nie wszyscy mogą ją kojarzyć, co rozumiem i nie mam za złe.
<laughs> Teraz już będziecie kojarzyć.
E, natomiast myślę, że możecie kojarzyć siostra Michaela Jacksona, więc y, y, duża postać.
<laughs>
Tak, natomiast y, teraz mieliśmy trzy koncerty, mieliśmy próby, a pracę zacząłem z nią i tak naprawdę z całym teamem w kwietniu.
Dokładnie. Mhm.
Była chwila przerwy, teraz mieliśmy dwa kolejne koncerty i za dwa tygodnie mamy kolejny koncert. Później będzie chwila odpoczynku i y, dopiero później będzie planowana dalsza część trasy, więc będę się dowiadywał.
A jak wygląda twój plan treningowy w L A, jak tutaj na co dzień, ile masz godzin zajęć, można powiedzieć?
Wiesz co, to jest tak, że mm, to jest podzielone, czyli masz moment, gdzie się przygotowujesz do show i są próby już uwzględnione.
Mhm.
Próby trwają do dziewięciu godzin dziennie, czasami potrafią trwać dziesięć godzin dziennie, czasami potrafisz trafić na team, gdzie są mniej wymagający i zrobią osiem godzin dziennie. Natomiast to jest taki przedział rzeczywiście, że to jest twój dzień pracy, a jeżeli próby są bardzo wymagające i show jest bardzo wymagające, to dochodzi czasami o dziewiątej rano siłownia przez godzinę, czyli od dziewiątej do dziesiątej na przykład masz siłownię, później musisz zjeść szybko, szybko się zregenerować, szybka drzemka, ogarnąć na próbę, próbę zaczynasz od czternastej, kończysz godzina dwudziesta druga na przykład.
<laughs>
Wracasz do domu, znowu szama, oczywiście przerwa jest na lunch bądź na kolację, mamy godzinną przerwę w trakcie prób, po czym znowu wracamy do prób.
Mhm. Okej.
A, no i jak kończysz dzień o dwudziestej drugiej, to wracasz do mieszkania tak naprawdę i masz jeszcze, musisz się zrolować, rozciągnąć, e, zimny prysznic, e, ciepły prysznic, a w lodzie posiedzieć troszkę, obłożyć kolana, e, żeby, no, żeby ciało nie bolało i żeby było w stanie przetrwać dalej, żeby było nadal mm, aktywne i produktywne na kolejny dzień, bo jeżeli etap prób czy proces prób trwa przez trzy tygodnie, bądź pięć tygodni, bo sześć tygodni i później zaczynasz nagle trasę koncertową, bądź spektakle w Vegas, bądź cokolwiek to to jest, to po prostu twoje ciało jest w stanie się mocno zmęczyć.
Żeby zakwasów nie było. A lepiej się czujesz w roli choreografa czy tancerza?
Um, kocham być tancerzem na scenie.
Mhm.
Um, jeżeli czuję, że warunki, miejsce, artyści, produkcja mi sprzyja. A, i kocham być też choreografem, jeżeli ktoś mi ufa i daje mi rzeczywiście a, pełną platformę do tego, żeby się wykazać. A, bądź po prostu jest bardzo ciekawy projekt, bądź trzeba stworzyć coś ciekawego. To obie płaszczyzny lubię i staram się nimi żonglować. A jeżeli jestem w Polsce, jest zdecydowanie bardziej choreografia i czy to współpraca z Leosią, czy z Margaret, czy z Dodą, czy z innymi artystami jest dosyć fajną rzeczą i fajnym doświadczeniem. Z drugiej strony praca przy teledyskach czy przy reklamach to jest dokładnie też kreatywne i ciekawe. Czasami bywa męczące i nudne też.
Mhm.
Zależy oczywiście jaki klient. A, ale bycie tancerzem oczywiście no, jest coś, co zawsze chciałem i moje serce jest do tego, żeby być na scenie i żeby być w performance'ie. Na zdrowie.
<laughs> O.
Boom.
<laughs> Uwaga, ocenka. <laughs> E, także jakich miałeś idoli tanecznych w przeszłości?
Mm. Dobrze, to w przeszłości to było ich kilku, bo to była cała w sumie taka grupa, garstka osób. E, Tucker Barkley to był jeden z moich większych idoli.
Okej.
Możliwe, że teraz e, możesz nie kojarzyć, bo Tucker e, troszkę mniej już jest w social media, ale to była osoba, która tańczyła dla wszystkich i mając czternaście lat, on tańczył dla Omariona.
Mhm.
Um, więc w wieku czternastu lat, jak miał chyba siedemnaście czy osiemnaście lat, tańczył dla Janet Jackson.
W wieku czternastu lat. O ja.
Więc to jest y, chłopak legenda i to był jeden z moich idoli, który był w stanie zatańczyć wszystko, od stepowania poprzez breakdance, poprzez balet, poprzez jazz, poprzez choreografię hip-hop i był to człowiek talent.
Mhm.
Ym, kolejnymi osobami to jest Tony Zar.
Mhm.
Też mój mentor przez wiele, wiele, wiele lat, Lee Daniel. Um, to też jest taki, no, człowiek woda, można powiedzieć, ale niesamowicie też y, silny i czysty w swoim movemencie. Um, Gian jeszcze był i Luther Brown. Więc to była taka piątka. Do tego jeszcze taką osobą, z którą bardzo mocno się inspirowałem, bo byłem bardziej współczesny kiedyś. Nie zawsze, bo wychodzę od b-boyingu, ale też miałem swój okres jazzu i współczesnego i uwielbiałem, to była Erika Sobol.
Mhm. O.
I ona też tutaj była bardzo ogromną postacią, miała ogromne lekcje i rzeczywiście Erika Sobol była niesamowita i e, bardzo pomocne były te lekcje, jakby poprzez to, żeby się troszkę e, uzewnętrznić, a poczuć jakiekolwiek emocje podczas swojego tańca i rzeczywiście napisać jakąś historię swoim tańcem.
Mhm. Mhm.
Więc e, tak, Erika Sobol, Tony Zar, Tucker Barkley, Gian, Lee Daniel i Luther Brown.
Jak ci się mieszka tutaj w L A? I co tutaj lubisz najbardziej w tym mieście?
A, co lubię najbardziej? Najbardziej lubię pogodę. Kocham burgery.
<laughs>
<laughs> A, kocham to, że mogę wyjść z mieszkania, dojechać na próbę w piętnaście minut, zrobić całą próbę i znowu się zabrać do mieszkania i jestem w mieszkaniu piętnaście minut później i mogę zjeść na spokojnie i wszystko jest blisko. Nawet jak wszystko jest daleko, bo wiadomo, wszystko jest daleko tutaj po prostu przez to, jakie są rozmiary.
Tak.
A, aczkolwiek y, kocham to i, i wszystko, co tanecznie zawsze chciałem, żeby chciałbym, nie wiem, spróbować, bądź chciałem spełniać, bądź um, trenować jakkolwiek, bądź poznać jakichś ludzi tane- ze strony tańca, no to to wszystko tutaj było. Plus mnóstwo dobrych ludzi wokół i przyjaciół, których miałem okazję poznać tutaj i spotkać, więc to najbardziej lubię w L A, że L A jest też takim miejscem, że artyści z całego świata z marzeniami przylatują tutaj i nagle mało osób tutaj, która jest, ma rodzinę, więc z osobami, z którymi przebywasz, zaczynasz być bardzo jak rodzina. A więc jak trafisz na dobre środowisko, dobre kółko ludzi, przyjaciół i dbasz o nie, to są piękne relacje, a z drugiej strony możesz się spełniać tanecznie, możesz spełniać swoje marzenia, możesz y, edukować się, możesz trenować i w tym samym czasie masz słońce i piękną pogodę.
Tak.
<laughs> Więc no L A tak, dobrze mi się mieszka. Yy, chociaż ja jestem osobą, która kocha cały świat, więc yy, niezależnie gdzie jestem na świecie, to lubię tam być po prostu.
Mhm. Dziękuję bardzo za wywiad.
To ja dziękuję.
Widzimy się w kolejnym odcinku.
Chdysz.
Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa.
Pozdro, Maniek.